Yo, w kolejnym filmie z Super Mario Sunshine. Tu mamy po raz drugi intro pokazane. Od razu wkraczamy do pierwszego świata. Jak pamiętacie, w pierwszej misji był pokazany Shadow Mario, że tam był obok tej piranii, ale on znikł. I go nie zobaczymy przez bardzo długi czas. To jakby miała być taka wiadomość, że no to on to robi. No to on był, to był on. No i właśnie druga misja to mogliśmy skipnąć tą pierwszą i byśmy od razu do drugiej robili. O i tutaj ciekawa mechanika. Ślizgamy się na wodzie. Właśnie gra tego uczy. I jeśli zrobimy wodą gdzieś, to też tak można się ślizgać. O tu jest nasrane. Muszę znów się przyzwyczaić do guzików. Też tak można się ślizgać właśnie. Tam już widać w oddali czerwone M i tu jeszcze nie ma coina, później będzie niebieski coin do zebrania. Jak to będzie odbudowane. No, w przeciwieństwie do Super Mario 64 poziomy prawie za każdym razem się zmieniają. Tam czy coś jest dobudowane, czy po prostu coś wielkiego się dzieje. No, w Super Mario 64 to prawie nic się nie dzieje. Tam na przykład w drugim świecie pokonasz bossa, to później wieża jest i to tyle. A tutaj to co chwilę coś się zmienia. No tutaj są pnącze, trzeba ominąć. Tutaj naokoło. Mały trening. O, chwilę, trzeba to umieć. Zostałem za blisko i dlatego tak długo zajmuje, mi się wydaje. Oczywiście, że zapiszę grę. A ten co gada? Jestem jedynym, rozumiesz? Jedynym. Marnowanie wody bez powodu. Tutaj ten znak nic nie znaczy. Tam później chyba Shine Sprite się pojawi, gdy coś zrobimy w którejś misji. I teraz chatting and chilling. A, jakie ładne ptaszki. Dawaj to. Pity Piranha.
Patrzcie na nich. Robią dosłownie to samo. Are we going to fall? Oh, <laughs> I tak popatrzyli na siebie. <laughs> Wystarczyło, że Mario skoczył, już było za ciężko. Nie wiem, co to mówi o wadze Mario? O, to jest dosyć rzadki atak, że tak głową robi. Zwykle to otwiera buzię i strzela atakiem. Więcej nasrane będzie. Trzeba napełnić wodą tego kwiata. I teraz ground pound. Nawet taka strzałka czerwona jest, która pokazuje. O, zrób ground pound tam. O nie. No dobra, ale chociaż zobaczymy. O, ale to brzydko wygląda. Ue. To chyba nie jest jedzenie. Dobra, robi to. Jeśli się nie zdąży napełnić tego kwiata do pełna, to jakby zostaje to później. Na przykład gdyby wróg mi uderzył i by mi się nie zdążyło zrobić. O! Szybki cykl. Jak zwykle w grach zasada trzech, więc kończymy tego bossa. I się zmienił w czekoladę. Czyli ten potwór też był z farby. Wszystkie potwory w tej grze są z farby, tak naprawdę. Umyjemy to. O tak, umyjemy. Ja wszystko muszę wyczyścić. No jak byłem mały, to tak dziwnie się skończyłem. No. Niszczymy tą całą farbę i po nic. Nawet żadnego przeciwnika prawdziwego nie rozwalamy. O i tu nowe area jest. Ale to później. Albo zrobię to później. Zmieniłem zdanie, bo będzie inna cutscenka później. Musimy wszystkie cutscenki zobaczyć. O, ten poziom. Jaskinia. Ciekawe, co tam się stanie. Wszystko jest czyste. Co ta babka się tak kręci? Co jej się stało?
Ps. O, ten przeciwnik. Jeśli podejdziemy do niego, to się schowa, ale jeśli damy mu stuna wodą, to można go pokonać. Jeden coin. A i robi ten atak. Nie można mu nic zrobić. Tutaj gościu jakoś się obrócił, wyczyśćmy go. Jo, jo. Dobra, on nic nie daje, niestety. A zrobię ten. Życia wezmę. Kto wie, może umrę wszystkie razy. 5. Brama jest otwarta, ale ja i tak muszę nad bramą pokazać wyższość. To nie wiem, czy któryś przeciwnik dawał coina niebieskiego? Pokonam go, zobaczę. Nie, okej. Ale może tam? Nie, tam też nie ma tego przeciwnika jeszcze. No tutaj trzeba nieźle wskoczyć. Trik zrobić. I jesteśmy. I teraz uwaga, niespodzianka. Musimy zrobić poziom bez złota. No to są albo najlepsze poziomy, albo najgorsze poziomy. Według... <laughs> Zależy od gracza. O, już umarłem. Ja osobiście lubię te poziomy, ale według mnie Mario w tej grze się zbyt szybko rozpędza, jak w Super Mario 6.4, bo tam to powoli można było, a tu to od razu. Tu nie ma nawet rozpędzenia, tu maksimum speed jest od razu. I to przeszkadza mocno w tych poziomach. Jak widzicie, <laughs> on od razu idzie. Także nie możemy używać hovera ani żadnych innych rzeczy. Taki skok nawet jest super groźny. Dobra, i teraz ostatni. Uuu, to było bliskie. Gdybym nie zrobił tego dive'a, to nie wiem, czy by się udało. Czy Mario by chwycił krawędź? To był taki smaczek przed grozą, bo później będą wiele trudniejsze poziomy. Miało tylko nas przyzwyczaić do tego, co nadejdzie.
A pokonam tego. Zniszczę cię, ty stworze. Tutaj farba jest czarna i w tym świecie też będzie czarna. Symbolizuje olej, jaki będzie w tym świecie. W sensie zanieczyszczenie to. Główne zanieczyszczenie w oceanach, jakie mamy w naszym świecie. Chyba dostał 3 razy, zasada 3. Ale, uwaga, on wstał znowu. Druga runda. On się tak łatwo nie poddaje. Ja. I tu jest taki domek. I patrzcie na to. O ja, o! Tak, Shine Sprite. Można kupić jeden Shine Sprite za 10 niebieskich coinów. No. Czyli lore w tej grze jest taki, że te wszystkie Shine Sprite zniknęły i musimy je przywrócić, by było słońce, a te niedźwiadki mają aż 24 Shine Sprite'y i chcą je sprzedać po prostu. To jest... Czy to powinno być legalne? What the heck, man? What the heck? No i tu sławna misja z Mario 6.4, łapanie czerwonych coinów. A i ważna notka, bo w Mario 6.4, gdy były misje na 100 coinów, to mogłeś złapać tą gwiazdkę i iść dalej. I zwykle łapało się to, gdy się robiło coiny czerwone, ale w tej grze jest tak, że gdy złapiesz Shine Sprite za 100 coinów, to od razu cię wywala z poziomu. Także nie będzie 100 coinów teraz robione, tylko te coiny czerwone. O, tutaj widzimy, coś czerwonego jest. Ale Flat nie spoileruje nam jeszcze, co to może być. O, no. Gincie. No, po skończeniu świata to powiem, który poziom jest najlepszy do 100 coinów i go zrobię od razu.
Może bardzo długo zająć. Możliwe, że to montaże będą po prostu. Bo 100 coinów w tej grze jest bardzo ciężkie. O, tam niebieski koniec, zaraz go złapię. Jeszcze jak się zginie, o... Ta gra może być okrutna. Dlatego też w Galaxy chyba usunęli te gwiazdki na 100 coinów. Bo tu już za dużo było do zbierania. Dwa coiny. Chyba tam coś jest. O, to jest najgorszy przeciwnik w grze, ten wiatr. To jest taki snajper. Tam niebieski koniec, ale nie wiem, czy go dam radę złapać. Czy to możliwe teraz? Jakoś wejść tu trzeba. Może jak wejdę tu na samą górę? Mario, dawaj. O nie, snajper. Spróbuję tam doskoczyć. Uda się chyba. Jest. Później mi się wydaje, że łatwiejsze to jest do zrobienia. To jak teraz ktoś nie może, to później może zrobić oczywiście. Jak najbardziej. A wody brak. Tak jak pokory. Gdzie są te dwa coiny? Luigi. A, tutaj już widzę. Chyba się nie uda. Kolejny one-up. Jeśli możecie, to róbcie to za każdym razem, bo to przyda się do tych poziomów bez flada. Czasem trochę to zajmuje, by iść do tego poziomu. Gdy będzie game over, to trzeba z 5 minut popracować, żeby wrócić do tego miejsca. Gdzie może być ostatni coin? Na wiatraku którymś? Być może jest na wiatraku.
No nie mogę zrobić misji. <laughs> Ten, kto powie, gdzie ten czerwony koń, łapka w górę. No, nie widzę. A, tutaj ostatni był. Mam cię. No później będzie jeszcze jedna misja na czerwone coiny. Nie wszystkie światy mają, z tego co pamiętam. Ale niektóre właśnie mają dwa. I lista misji też się różni. Ogólnie lista gwiazdek możliwych w danym świecie jest o wiele większa, ale jest mniej światów. Prąd mnie bije. O, czyta się? O! A, ale wiatr mnie uderzył! Tylko nie wiatr! Tego przeciwnika nawet rozwalić się nie da. On się w nieskończoność respi i atakuje. Taki frajerek. Dobra, ile czasu zostało? Chyba jeszcze zdążę bossa ubić. Tak, kolejny boss. Robię speedruna teraz. O, kolejna cutscenka, teraz tam jest brudno. Tam jest olej, ale w świecie nie ma farby oleju. Jest olej, jest farba piaskowa. Olej piaskowy. Normalnie. O i znów wszędzie jest czekolada, o co chodzi? A, bo on wrócił. I znów jest chaos. Tutaj chyba jest jeden piata, którego można ubić. O tam. Jeśli teraz go nie ma, to później będzie. O, dobra, on daje niebieskiego coina na 100%.
Johiho. Thanks, man. Nareszcie ktoś mi płaci za robotę. A później wy to mi tak wszystko na gwiazdki, żeby wam było lepiej. Teraz, jeśli chcecie, to możecie to myć. Wtedy walka będzie łatwiejsza. Oni chyba nic nie dają? Zobaczmy. Może to Chuckster jest. Pogadam z nim. To jest Chuckster, on rzuca. Ulubione NPC-ty wszystkich graczy Super Mario Sunshine to są. O, tu wcześniej nic nie było ciekawego, ale teraz ten boss jest. I tu jest pełno tej czekolady. Powoli się woda kończy, ale powinno starczyć. Jak nie, to cięcie zrobię. O, kolejny NPC, znaczy piąta. On co daje? Nic. Tutaj na górze jest też coin, z tego co pamiętam. Tutaj trochę triki z Afryki trzeba zrobić. Jakoś się odbić. Bo to trzeba inaczej. Inaczej trzeba, jeszcze inaczej. A nie można się od tego odbić. Specjalnie tak zrobili. Dlaczego? Dlaczego tak zrobiliście? No nie, ja chciałem tego coina. Wiem, że się go da zdobyć, ale... No ciężko. Chyba że od niego? Dobra, chodźcie tu. Świnki. Trzeba wycelować w tego urwisa. O tu. I'm charging my laser. <clears throat> No to teraz powinno się udać. Jest. Wody brak, ale tam jest pudełko.
I gdy to weźmie, to daje od razu całą wodę. Nie trzeba wchodzić do kąpieliska. O, i teraz on atakuje. Wystarczy wodą zrobić. I spada na ryja, na plecy. I teraz nowy atak. Wiaterek robi huragan, tornado. Jak chcecie to nazwać. A, musiałem się obronić. Ale widać, że jego brzuszek jest trochę większy teraz. Jest w ciąży. Z wodą. Otwieraj tą gębę. No. Trzeba być trochę dalej. Wygląda na to. Okej, 4 razy. Co piąty raz robisz? Cykl 5 razy. 50 cent. I teraz ground pound. Tak szybko zrobiłem, że nic się nie stało. Byłem w tej piranii. Lol. W łeb się wali. Musi być ogarnięty. Nie, co ty robisz, człowieku? Nie tak się umawialiśmy. No najlepiej. Właśnie dlatego można umyć to wcześniej, żeby to nie przeszkadzało. Ale ja tu speedruna robię. Odpalę silnik. Kabum! Te świnki też tu są. Tylko przeszkadzają tak naprawdę. Lepiej być z dala od nich na razie. A chyba świnki są po to, żeby uderzać tam piranię nimi, ale można normalnie też. Teraz jest za wysoko. Ale zaraz przestanie latać. O. Już jest w zasięgu. Prawda? A masz. No pewnie o to chodziło ze świnkami, ale można tak też. Uuu, szybki cykl. To lubimy widzieć. I koniec z tobą. To jest właśnie życie piranii. Zmienia się w czekoladę znów.
Mario's on the move. Give me this. It's mine. Ej, ktoś inny to umyje. Ja spieprzam stąd. Umyłem tą wyspę, gdy miałem 8 lat. Dosyć. Tamto miejsce później umyjemy. W następnym odcinku. Do zobaczenia. Yo, yo, yo. Do następnego.